Cześć, mam na imię Ola. W Mostostalu pracuję od czterech i pół roku. E, Pracuję na stanowisku specjalista do spraw finansowo-ekonomicznych, czyli jestem ekonomistą na budowie. Zajmuję się fakturami, sprawami budżetowymi. E, Najbardziej w mojej pracy lubię to, że choć nie jestem z branży budowlanej i niewiele wiem o budowie, to bardzo dużo się uczę, ponieważ jako finansista mogę poznać budowę nie z aspektu budowlanego, ale z aspektu tego, jak wygląda to w formie kosztów albo w formie przychodów. Najbardziej w tej pracy lubię to, że mogę się znaleźć na różnych budowach, od prefabrykowanych mostów po, tak jak teraz, budowa budynku mieszkaniowego. Jeśli chodzi o pracę w Mostostalu, bardzo lubię to, czym się zajmuję tutaj. Nie tylko ze względu na to, że zajmuję się fakturami i papierami, co bardzo lubię, ale ze względu także na miłą atmosferę, przyjazne stosunki z kolegami, z koleżankami oraz to, że w swoim towarzystwie i spędzając tak dużo czasu w pracy, czujemy się ze sobą dobrze, miło i nawiązujemy bardzo dobre relacje.